Dzień dobry, nazywam się Konrad Kolski, jestem inżynierem aplikacji w firmie Oprogramowanie Naukowo-Techniczne. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać, jak za pomocą MATLABa jesteśmy w stanie zamodelować ramię robotyczne, tak aby wykorzystać funkcję Robotic System Toolbox do projektowania sterowania w oparciu o kinematykę odwrotną. Dzisiejsze nagranie jest kontynuacją poprzedniego tematu z moich wideo, gdzie pokazywałem sterowanie robotem, ramieniem robotycznym z poziomu Simulinka z użyciem Arduino i pakietu wsparcia sprzętowego. Tam mieliśmy proste nastawianie kątów serwonapędów, a to, co poznamy dzisiaj, pozwoli nam na bardziej inteligentne, że tak powiem, sterowanie robotem właśnie za pomocą kinematyki odwrotnej. Aby zrealizować nasze zadanie, musimy wpierw w jakiś sposób przekazać MATLABowi informację, jak nasz robot wygląda. W takim sensie, ile posiada członów ruchomych, ile posiada węzłów i jaki jest dozwolony ruch w tych węzłach, czy jest to ruch na przykład obrotowy, czy też inny. No i oczywiście informacje na temat tego, jaka jest relacja pomiędzy poszczególnymi węzłami. Obrót, przesunięcie, czyli translacja, tak aby można było kompleksowo wyliczać wszystkie już później niezbędne rzeczy. I sposób, w jaki to zrobimy, to użycie specjalistycznego obiektu, jakim jest Rigid Body Tree. Jest to taka jakby zmienna w MATLABie, bardziej złożona, ustrukturyzowana, która pozwala przechować właśnie te wszystkie informacje. Powstała ona typowo, aby właśnie opisywać strukturę robotów manipulacyjnych. Wewnątrz tego obiektu za pomocą odpowiednich metod będziemy definiowali przede wszystkim, gdzie znajduje się podstawa robota, a później jak względem tej podstawy umieszczone są poszczególne człony, tak, czyli właśnie te rigid bodies, czyli ciała sztywne. Oczywiście musimy uwzględnić też informacje o węzłach pomiędzy poszczególnymi członami robota, no i właśnie jakiego typu to są węzły. Tutaj obsługiwane są węzły obrotowe, stałe bądź też pryzmatyczne.
No i właśnie powiązania pomiędzy węzłami, translację i rotację, dzięki czemu właśnie mając tak opisanego robota, później nie będzie żadnym problemem, aby wyliczyć wszystkie dane potrzebne do rozwiązania zadania kinematyki odwrotnej. Sama konstrukcja obiektu typu Rigid Body Tree sprowadza się do użycia w odpowiedni sposób metod dla tego obiektu, dla tej funkcji. Za ich pomocą stworzymy nowe ciała sztywne dla naszego robota, przypiszemy im nowe węzły, a następnie opiszemy relacje pomiędzy nimi i zdefiniujemy dodatkowe parametry, takie jak na przykład momenty bezwładności, masy poszczególnych ciał sztywnych, czyli ramion robota, czy też fizyczne ograniczenia co do kąta bądź też odległości, jakie mogą obrać poszczególne węzły. I o ile ten sposób opisywania robota jest czymś stworzonym typowo na potrzeby MATLABa, tak tutaj jeszcze będziemy posiłkowali się czymś, co jest taką klasyką, jeżeli chodzi o ramiona robotyczne. Mowa tutaj oczywiście o notacji Denavita-Hartenberga i macierzy DH. Jest to bardzo powszechny sposób w robotyce na opisywanie łańcucha kinematycznego manipulatorów. Zamieszczając tam informacje na temat translacji i rotacji pomiędzy poszczególnymi węzłami robota, gotowa macierz pozwala w bardzo prosty sposób, zarówno w zastosowaniu i w implementacji komputerowej, opisać prawie każdy otwarty łańcuch kinematyczny. Informacje, które są zawarte w takiej macierzy, są praktycznie wszystkimi niezbędnymi informacjami, jakie są potrzebne, aby utworzyć obiekt typu Rigid Body Tree w MATLABie. Znajdą się tam właśnie parametry geometryczne, zależne od długości ramion robota, czy też tego, jak ułożone względem siebie są poszczególne węzły, czyli notabene napędy, które wprawiają w ruch poszczególne człony robota.
W związku z tym, nawet w samej dokumentacji Robotic System Toolbox znajduje się przykładowy skrypt umożliwiający szybką i automatyczną konwersję macierzy DH bądź też macierzy MDH o zmodyfikowanych parametrach na obiekt typu Rigid Body Tree. Więc zacznijmy od zapisania do workspace'a macierzy MDH i teraz od stworzenia struktury robota, zapisania jej do zmiennej robot. Po wykonaniu tych czynności możemy jeszcze uzupełnić dodatkowe informacje na temat właśnie kątów, jakie mogą obrać poszczególne serwonapędy. Ta informacja będzie kluczowa do prawidłowego rozwiązania zadania kinematyki odwrotnej. Funkcja konwertująca stopnie na radiany. Trzeba o niej pamiętać, bo w MATLABie praktycznie wszystko jest opisywane radianami. Tak uzyskane parametry przypisywane są do odpowiednich properties poszczególnych ciał i węzłów w naszym robocie. Możemy zobaczyć strukturę Rigid Body Tree, jaka została utworzona. No i właśnie tutaj będziemy mieli parametr bodies, w nim cell array, czyli macierz komórkowa o 6 elementach. Każdy z nich to jeden z elementów robota, obiekt typu rigid body i w nim znajdzie się węzeł oraz jego właściwości, zakres, rodzaj oraz oczywiście macierze opisujące relacje z poprzednim elementem w łańcuchu kinematycznym. Po aktualizacji tych informacji, oczywiście na podstawie własnych pomiarów i eksperymentów na manipulatorze z poprzedniego odcinka, możemy teraz przedstawić wizualizację naszego robota. Metoda Interactive Rigid Body Tree jest właśnie po to stworzona. Jako argument podajemy naszego robota oraz na przykład jak duży ma być taki oto marker na samym końcu manipulatora, za którego pomocą możemy zweryfikować, czy to, co stworzyliśmy, odpowiada rzeczywistości. Ponieważ już tutaj zaimplementowana została metoda rozwiązywania zadania kinematyki odwrotnej. Tak więc chwytając za ten oto właśnie marker, możemy zmieniać położenie współrzędne efektora naszego manipulatora.
I na tej już interaktywnej wizualizacji wyliczane na żywo są kąty, jakie mają być obrane dla poszczególnych węzłów. W ten sposób możemy sprawdzić, czy na przykład robot wygląda tak, jak powinien, czy proporcje pomiędzy poszczególnymi ramionami są jak w rzeczywistości, czy przede wszystkim każdy z węzłów obraca się, czy też porusza w danej płaszczyźnie bądź osi jak trzeba. Poza trybem kinematyki odwrotnej, czy też ustawieniem tego markera na pozycji efektora, manipulując właściwościami obiektu Interactive Rigid Body Tree, czyli tej wizualizacji, możemy zmienić na przykład, aby marker pojawił się tuż przed efektorem. No i teraz zmienić sposób naszej wizualizacji i tej właśnie analizy. Widzimy, że działa ona wielowymiarowo. Możemy marker obracać, przemieszczać w każdym dowolnym kierunku, w zależności od tego, jakiego robota posiadamy. Dodatkowo też możemy przejść na tryb Joint Control, czyli po prostu będziemy podawali kąty dla poszczególnych węzłów w naszym robocie. Ponownie pamiętamy o konwersji z radianów na stopnie i w drugą stronę ze stopni na radiany. Kiedy na przykład chcemy odczytać aktualną konfigurację robota, czy też chcemy na przykład zadać zbiór kątów dla każdego z węzłów w manipulatorze. I widzimy, konfiguracja została zaczytana i ustawiona w manipulatorze. Zmieńmy ją na jakąś inną. To jest aktualna i nowa, obrana zgodnie z nastawą. Czy to jest wszystko, co Robotic System Toolbox ma nam do zaoferowania, jeżeli chodzi o kinematykę odwrotną? Oczywiście, że nie. Poza interfejsem głównie składającym się z poleceń Command Window MATLABa, do dyspozycji mamy również aplikację Inverse Kinematics Designer.
Uruchamiana z poziomu zakładki Apps, pochodząca właśnie z Robotic System Toolbox, w sposób już o wiele bardziej interaktywny i graficzny pozwala nam na wszelkie prace projektowe związane z manipulatorem i jego kinematyką odwrotną. Po wybraniu przycisku powinien nam się pojawić taki oto interfejs, gdzie rozpoczynamy naszą pracę. Wpierw utwórzmy nową sesję. Rozpoczynamy on od wskazania na obiekt typu Rigid Body Tree i widzimy tutaj, jak niezbędne było utworzenie go wpierw przed podjęciem dalszej pracy. Może on być załadowany czy to z przestrzeni roboczej, bądź sam Toolbox posiada w sobie już zbiór predefiniowanych robotów pochodzących czy to od różnych producentów przemysłowych, bądź też robotów popularnych w celach edukacyjnych. Po wskazaniu na jeden z nich, bądź też zdefiniowaniu własnego, zostaje on załadowany do interfejsów narzędzia. Pojawia się znany już nam interaktywny wykres prezentujący nasz manipulator. Po lewej stronie w dokładniejszy sposób przedstawiona zostaje struktura robota, który został opisany przez nas. Możemy w przystępny sposób szybko zobaczyć, jakie są właśnie macierze transformacji pomiędzy węzłami, jakie są definicje węzłów i wszystkich ciał sztywnych w robocie. Ale dodatkowo już z tego poziomu mamy możliwość wprost nastawiania kątów dla poszczególnych węzłów, czyli właśnie tutaj w taki sposób możemy też weryfikować, czy wszystko działa jak należy, bez złożonych poleceń MATLABowych, a za pomocą wygodnych suwaków. Można obrać dowolną konfigurację i zobaczyć, jak prezentuje się cały wykonany ruch.
Ale wracając do kinematyki odwrotnej. Mając już robota, mając określone ograniczenia co do tego, jakie kąty mogą obrać poszczególne węzły, możemy zacząć pracować nad testowaniem kinematyki odwrotnej. Czemu mówię testowaniem? Ponieważ solver jest już tutaj zaimplementowany, jest on częścią Robotic System Toolbox. My oczywiście możemy go skonfigurować, zmienić algorytm z gradientowego na inne dostępne w narzędziu. Naszą rolą jest tutaj bardziej dodefiniowanie tego, w jakim środowisku nasz robot może się poruszać, bądź też już czerpanie pełnymi garściami z działającego tutaj solvera, aby na przykład przygotować sobie zbiór konfiguracji robota dla określonych współrzędnych, wyliczyć je właśnie na sucho, aby mieć je gotowe do zaimplementowania jakiejś konkretnej ścieżki ruchu naszego manipulatora. W ten sposób nie musimy na przykład implementować w mikrokontrolerze całego solvera kinematyki odwrotnej, a jedynie w algorytmie sterowania jakąś sekwencję ruchu zapiszemy w postaci właśnie gotowych poz, które wyliczyliśmy wcześniej w MATLABie. No i skoro mowa o tych ograniczeniach, to zacznijmy od nich. No właśnie, aby nadać większego sensu wyliczeniom, które tutaj za chwilę zrobimy, dodajmy trochę ograniczeń co do tego, jaką pozę nasz robot może obrać, co oczywiście utrudni zadanie solverowi kinematyki odwrotnej, no ale jest nieodłącznym elementem, kiedy pracujemy z rzeczywistymi fizycznymi obiektami, które mają swoje pewne ograniczenia. No i tutaj właśnie możemy takie ograniczenia dodać na tym etapie, poza oczywiście pose constraint, czyli już wskazaniem na konkretną pozę, jaką ma nasz efektor obrać. Do dyspozycji mamy jeszcze Cartesian bounds, czyli na przykład ograniczenie zakresu pola roboczego, w jakim może znaleźć się efektor. Aiming constraint, czyli możemy wskazać, aby manipulator, no jak nazwa wskazuje, właśnie wskazał na konkretną współrzędną w swoim otoczeniu.
No i tutaj też poza limitami w definicjach węzłów w obiekcie Rigid Body Tree możemy dodać samodzielnie kolejne ograniczenie co do kątów, jakie obiorą poszczególne węzły na etapie właśnie samego solwera kinematyki odwrotnej. Zacznijmy wpierw od tego właśnie obszaru roboczego. Po kliknięciu przycisku pojawi się tutaj taki malutki prostokącik, pudełko, które wizualizuje to, co teraz wprowadzamy. Ja wiem, że mój robot swobodnie może się poruszać w takiej przestrzeni mniej więcej 20 na 20 cm względem podstawy oraz na wysokość do 40 cm. Więc to właśnie teraz wprowadzę. Minus 20, 20 na szerokość oraz na długość minus 40 oraz na wysokość również 40. I jest oto gotowe pole robocze widoczne właśnie tutaj w postaci takiego sześcianu. Zapisane wymaganie możemy oczywiście przemianować na przykład jako work area i zatwierdzić, zapisać. Już na ten moment może się pojawić informacja, że na przykład wymaganie nie zostało spełnione dla aktualnych wartości kątów i położenia efektora. Ale tym się zajmiemy już teraz. Zamknijmy edycję wymagania i przejdźmy teraz do drugiego ograniczenia, czyli Marker Pose Target. Tak praktycznie jest to, powiedzmy, ograniczenie, ale to jest ta najistotniejsza rzecz, którą będziemy zadawali, czyli jakie położenie ma obrać nasz manipulator. No i tutaj teraz po uruchomieniu okna edycji możemy wskazać właśnie precyzyjnie położenie dla naszego efektora. Dla przykładu niech on znajdzie się w x równy minus 20, y równy 0 i z równy 20. Kąty Eulera dla naszego efektora, czyli jego orientacja już w przestrzeni ostateczna. Niech prezentuje się w następujący sposób. Będziemy chcieli, aby on tak poziomo robot nam wskazał na jakiś punkt, tak jakby nam coś podawał. To właśnie te wartości, kąty Eulera, będą odpowiedzialne za to, czy po obraniu danej pozycji na przykład chwytak będzie gotowy do złapania czegoś z ziemi, czy na przykład podania czegoś do przodu, czy może wskazania czymś do góry. I teraz, mając już dane wprowadzone, po naciśnięciu przycisku Apply pojawi się sugerowana poza, którą manipulator obierze, oraz informacja o tym, czy w 100% spełnione zostały wszystkie wymagania, czy też nie. Mam tutaj pewne parametry związane z dopuszczalną tolerancją, odchyłką od wartości oczekiwanej, które mogą troszeczkę ułatwić wyliczenia. No i kiedy teraz przesuniemy sobie nasz wykres bardziej tak, jakbyśmy patrzyli na robota z boku, no to zobaczymy obraną pozycję, czyli właśnie wskazanie na jakiś przedmiot. Jeżeli przejdziemy teraz do body 6, możemy zobaczyć, że według wskazanych nastaw serwonapędów, tak, czyli kątów w węzłach, po uwzględnieniu kinematyki naszego robota, łańcucha kinematycznego, ostateczne współrzędne efektora wynoszą minus 20x, 20z oraz 2,4 razy 10 do minus 16 y, co praktycznie jest równe 0. Także tutaj wszystko nam się zgadza. Jeżeli popatrzymy na kąty Eulera, zobaczymy, że y wynosi minus 90, z równa się minus 89,9, co również jest bardzo bliskie wartości zadanej, a x równa się 3, minus 3 do razy 10 do minus 11, to też jest bardzo bliskie 0. Tak więc zadanie wykonane. Na podstawie wprowadzonych ograniczeń, na podstawie struktury kinematycznej robota zaczerpniętej z obiektu Rigid Body Tree, solver kinematyki odwrotnej wyliczył takie nastawy kątów, które możemy podejrzeć W następujących miejscach dla piątego węzła, dla czwartego, dla trzeciego, drugiego i pierwszego obrał oczekiwaną przez nas pozycję. Wskażmy teraz na coś innego, tak na przykład na minus, na 30 po x. Widzimy, leci bardzo ładnie do góry. Tutaj już solver widzimy, że znalazł nam praktycznie rozwiązanie idealne, bez żadnych odchyłek na kątach Eulera, więc idealnie manipulator kieruje się nam na wprost. No i tak już możemy eksperymentować do woli. Zarówno z ustawieniami solvera, jeżeli na przykład mamy jakieś skomplikowane pozy i chcemy troszeczkę zwiększyć odchyłki, doprecyzowując pole robocze manipulatora poprzez dodatkowe wymagania, no bo jak teraz patrzymy na tą sytuację, no to nasz manipulator tutaj jest no po prostu takim patyczekiem, powiem potocznie wprost, a w rzeczywistości wiemy, że no każdy z elementów robota ma jakąś swoją objętość, więc efektor nie trafi nam idealnie na przykład w podstawę w współrzędny 0, 0, ponieważ wbiłby się wtedy faktycznie w podstawę robota. Tak więc tymi ograniczeniami User Defined Constraints możemy doprecyzować właśnie, jaka jest objętość poszczególnych członów. Możemy tutaj wykorzystać również możliwości Simulinka do animacji 3D, aby dodać faktycznie graficzną scenę, w jakiej pracuje robot, użyć jakieś grafiki kadowskie 3D, aby przypisać je do poszczególnych elementów, no i mieć tutaj kompletną rzeczywistą wizualizację. No i ostateczne, co uzyskujemy w tym działaniu, poza fizyczną taką weryfikacją na zasadzie modelu, czy wszystko działa jak należy, to oczywiście zbiór konfiguracji, które możemy sobie zapisać. Dodajmy też tą poprzednią, czyli tam mieliśmy z równy 20. Kolejna na liście. Teraz na przykład stwórzmy taką oto konfigurację, gdzie będziemy mieli jeszcze jedno położenie. No i teraz dla każdych z nich możemy W szybki sposób się przełączać i utworzyć całą taką sekwencję ruchów, którą właśnie możemy wyeksportować i przesłać na przykład do rzeczywistego robota do wykonania ruchu. Tak właśnie wygląda projektowanie kinematyki odwrotnej za pomocą MATLABa, Robotic System Toolbox oraz Inverse Kinematics App. Działa to bardzo fajnie, ale teraz wypadałoby przenieść to na pole simulinkowe, ponieważ tam znajduje się mój algorytm sterowania ramieniem robota, który prezentowałem w poprzednim odcinku. Tutaj nic trudnego. Za pomocą odpowiedniego bloku, za pomocą znów obiektu typu Rigid Body Tree jest to w pełni realizowalne, ale o tym już w następnym odcinku. Na dziś dziękuję bardzo za uwagę.